Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.
Walka musi być zacięta, to dlatego, że przed nami ostatnia odsłona biegów OMW na dystansach. Rywalizacja w sobotę potrwa więc nie tylko o sukcesy w olimpijskiej szóstce, ale też o jak najlepsze lokaty w klasyfikacji generalnej mistrzostw.
Nasi długodystansowcy właśnie tutaj na Stadionie Olimpijskim zmierzą się z trasą liczącą 6 km, około 6 km. Nie jest to zbyt długi dystans, także nie wiem, czy się do końca nacieszą tym dystansem, ale mam nadzieję, w związku z tym, że kończymy edycję, to na pewno będą duże emocje.
Do ostatecznej klasyfikacji Mistrzostw Wrocławia liczą się 3 z 4 rozegranych biegów. Biegacze nie będą się nudzić, powinni docenić wysiłek organizatorów, którzy nie chcą, by rywalizacja w ich biegu stała się tylko rutyną.
Mamy i nowości, i atrakcje. Tą nowością na pewno jest trasa, która jest w tym roku szybsza i prowadzi troszeczkę innymi alejkami, tutaj właśnie na Stadionie Olimpijskim. Start i meta zlokalizowane są przy Alei Kąpielowej i właśnie stamtąd ruszamy i tam kończymy. Trasa jak zwykle u nas jest zabezpieczona, oznakowana, kilometry ustawione są co 1000 metrów.
Impreza ma formułę otwartą, a to oznacza, że udział w zawodach może wziąć udział każdy sympatyk sportu. Dodatkowo nie trzeba za to płacić. Zgłoszenia do biegu przyjmowane są wyłącznie drogą elektroniczną. Trzeba się spieszyć, bo zapisy potrwają tylko do dzisiejszego późnego wieczora, a zainteresowanie biegiem jest jak co roku ogromne.
Wrocław ostatnio się bardzo rozbiegał, z edycji na edycję tych osób jest coraz więcej. Mam nadzieję, że tym razem naprawdę będzie dużo osób. Ludzie lubią się ruszać i ja przewiduję, że po raz kolejny pobijemy rekord frekwencji i o to chodzi, żebyśmy się ruszali, żebyśmy realizowali nasze pasje. No i bardzo liczę na to, że Państwo przyjdziecie. Zapisy na Data Sport. Proponuję się spieszyć, bo już jest końcówka zapisów.
Start biegu w sobotę o 11 na Stadionie Olimpijskim.
Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.